Siemano maneczko, witajcie w nowym odcinku z Minecrafta. Dzisiaj sobie będziemy... Dzisiaj sobie będziemy grać, będziemy robić podróż, będziemy robić jak zwykle. Co w ostatnim odcinku było serwer trzy. Przestań! No i przechodzimy do oglądania. Czy chcę żelka? Tak, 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 chcę żelka.
Tak. Dobra, mam. Mam żelki.
Widzowie, widzowie, nie zapomnijcie zostawić suba, lajka, yy, suba, suba, lajka, suba, komentarza, lajka, suba, komentarza.
Go, go.
No, yy, poczekajcie, zjem sobie misia Haribo. O, go, go, go. Dobra. Zjadłem misia. Dobra, to teraz w którą stronę mamy iść, bo yy, chyba w tamtą, bo Bo chyba stamtąd przyszliśmy. Bo tam już są czanki zrenderowane. A tu... <clears throat> Tu też są zrenderowane. To może <clears throat> zobaczymy, czy tam są zrenderowane. Myślę, że... Ty, są! Nie, nie są. Dobra, to widzowie, idziemy tam, o. Nie pytajcie się o mojego skina, mm, bo <laughs> mój brat piernął.
Co robił?
<laughs> Piernął. No i powiedziałam, że mój brat piernął. A co myślałeś? E, a, że... Ja myślałam, że e, przekleństwo takie w pier... Y, dziolek. Y, ale dobra, okej. Okay. Mój skin jest taki fajny.
Buzialek.
Nie, cicho. Wiem, że przedstawia dziewczynę, ale mi się taki podobał. Jest fajny. Widzowie, jak zrobiłem shortsa ostatnio, <gasps> to są te góry!
Pokaż.
Patrz! To jest w jaskiniach ametystowych są takie same.
A to jest dobre?
To jest rzadkie.
Tylko rzadkie.
Rzadkie i fajne, bo w tych górach są ametystowe.
Rzadkie jak twoje gówno.
Bo to jest takie fajne, tu dużo węgla jest, żelazo jest, nawet emeraldy są.
Co?
Ja, ja to wtedy zrobiłem. No.
<laughs> Nie wiem. Dobra. Więc idziemy. Ale cieszę się, że ten skin mi zadziałał, bo jak tu miałem, pobrałem plugina na Skin Restorer.
Ej, to to.
No i nie, ym, tam coś pokombinowałem, pobrałem nowszą wersję tego Skin Restorera. Ym, no i zaczęło mi działać, zaczął mi się skin pojawiać. Bardzo fajnie jest. Mam tak ym, z tyłu tam pelerynkę. Mega fajna. Bardzo lubię z peleryną tam chodzić. Dobra, lecimy. No jest tu też miedź.
Tam przy ogniem czekają.
Co? Mój brat mówi, że... <laughs> Nie będę wam mówił, bo jeszcze ktoś mnie... O! Że ktoś mnie zbanuje.
Tak żeby nam.
No, ty mówisz, żebym ja nie mówił brzydkich rzeczy, tymczasem ty. Nie no.
Ale nie widzowie nie przyszli.
Tam nie słyszę.
A jak?
Co ty powiedziałeś? Gdzie to może być? O, tu coś. Co jest? Skrzyneczka, o. Mapa do ukrytego skarbu. To jest to samo miejsce. Dobra, a tu jest jeszcze jedna pewnie. Jak to zawsze. Może tam coś. Najgorsze jest właśnie, jak statek jest na lądzie. Wtedy nie da się znaleźć. O, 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 jest. Taki lucik. Dobra. Dobra, więc widzowie, wybieramy się. Widzowie, jestem bardzo ucieszony, bo dziś byłem w takich górach jakby, na takich no, w górach, mogę powiedzieć. I chodziłem po, bo ja, jak były takie ścieżki
Coś tam ciekawe.
i na, na tych ście, koło tych ścieżek były takie skały wielkie. No i ja z bratem wtedy wchodziłem na te skały. Mama nam porobiła zdjęć kilka. No i bardzo fajnie tam było ogólnie, bardzo wysoko to było, no nie?
No, dwadzieścia pięć metrów jest.
No jak tam pierwszy raz weszłem, co nie? Pamiętasz?
Mhm. Ty tam ten śnieg, czy ten ten co ty masz?
To jest śnieg. A ty poszłeś na wyprawę?
Yy, ja jestem w ogóle na swoim świecie. Więc go puszczę. Na swój serwer. Ej, wiesz co? Ja się przeprowadzę.
Okej, dobra. Mój brat wszedł na mój serwer. Ty, ty wiesz co, Szymon? Ja chyba tamtą swoją baz, bazę zgrifuję. Albo, albo wiesz co, mogę ją tobie oddać yy, i ty sobie ją skopiesz.
Ej, mam pomysł. Nie, poczekaj.
Ty sobie tam wszystko skopiesz w tej bazie. Okej?
No dobra, ale...
O, o, żółwy. Żółwy. <clears throat> Dobra, idziemy po żółwy. Widzowie, wiem, że te moje odcinki są trochę nudne, ale robię co mogę. Nie umiem robić jakichś efektów niebiosco, na przykład, nie wiem, Sagi, Dexy, takich wiecie, takich fajnych odcinków. Bo ja, jest, ja jestem jeszcze, nie jestem taki, nie jestem starszy.
Nie.
Mam tylko, ile? Ja mam jedenaście lat tylko. Nie umiem robić takich, takich efektów specjalnych, na przykład jak Dexy albo Trankis, takie napisy fajne. Ja tego nie umiem robić. Więc jeżeli oglądacie, jeżeli wam się podoba, to bardzo fajnie. Dziękuję wam, że oglądacie ten film. Dobra, widzowie, idziemy. Nie wiem gdzie. Idziemy przed siebie! Jak każdy. O, jest koń.
Masz osiem kamieni.
Dobra.
Kamieni.
No bo jak miałem... Jak robiłem...
A, bo w enchantingu robiłeś.
Jak robiłem tak, jak robiłem miecz, to dała mi ostrość cztery i odrzut dwa. No już nie miałem, nie chciałem tego, tej ostrości marnować, wiesz? Bo zawsze...
Mhm.
Uuu, wioseczka!
O!
Dobra. Jest. Kotek, kotek!
Jeden serwer, tylko teraz...
Ale kotek. Kotek przesadziłeś. Ja oglądałem kiedyś takie animacje ko...
Nie dam, to jest ten!
Jaki?
Patrz.
To jest... Ej, to jest ten serwer! A mój brat mi pokazał taki fajny serwer, co graliśmy sobie kiedyś. A to ja tu mam opa, tam mam opa. Mam, co nie?
No nie, bo to jest serwer typowo z Craftive'a, to ja nie chcę.
No dawaj, zostawmy, bo inaczej ci nie będzie działał inny. Dobra.
Nie, skąd wiesz? A może nie będzie działał?
No to spróbuj. Spróbuj.
To jeszcze dla zero. No jakbym Za osiem.
Co nie? A może, może zostaw, może zostaw.
Czekaj, mam Breaking trzy za jedenaście.
Ej, może zostaw ten serwer, bo fajnie.
E, Wormhole trzy za szesnaście. Mam zejście do kopalni.
Dobra.
Rolnik.
Widzowie, widzowie, to by było na razie wszystko w tym odcinku.
Messerschmitt.
Jeżeli chcecie jakąś inną serię, albo na przykład chcecie, żebym Minecrafta Hardcore albo Creative'a jakieś miasto zbudował, to, to nie, nie usuwaj, bo najpierw stwórz nowy, a jak ci zadziała nowy,
Ej, Dawid, ja ten serwer usunę. Czemu? Jak się robi na serwer?
wchodzisz w serwery i tam masz taki długopisek. No i to by było na tyle. Dzięki wam za oglądanie, zostawcie suba, lajka i komentarz. Na razie!